No to tak, wchodzimy do domku. Taki wiatrołap. Tej wielkości mniej więcej. Więcej nie mogę pokazać. Tutaj mamy kotłownię. Kotłownia, tam wejście do garażu. Przedpokój tego typu. Przedpokój, idziemy dalej. Tu mamy wejście na to poddasze, gdzie pokazywałem. Tu jesteśmy w przedpokoju. Tu wchodzimy, idziemy do salonu. Tu mamy salon. O, tu jest salon, wchodzimy do salonu. Salon. Tutaj mamy salon. Tam mamy kuchnię. Za chwilę wejdziemy do kuchni. Z salonu tylko, o, pokażę. Salon. O, stąd fajnie widać też. Z tego kawałeczek. Tam będzie taras z wejściem. O, powiedzmy, że tutaj widać przygotowania do wymiennika ziemnego, żeby zrobić wejście z tamtej strony też. W salonie idziemy. Tutaj mamy kuchnię tej wielkości. Idziemy dalej. Łazienka jedna. Łazienka. Sypialnia. Sypialnia. O. Sypialnia. Idziemy dalej. Mam taki przedpokój. Tutaj wchodzimy, tu jest łazienka jedna. Łazienka. Tu mamy dwa pokoje na końcu. Jeden taki.
O, proszę bardzo. I drugi taki pokoik też. O. Proszę bardzo, taki pokoik jest to. Mniej więcej tak wielkość. Pokażę. O, tutaj widać, o, przedpokój dalej. Jak wychodzimy, tam to wejście prosto na wprost do naszej sypialni. No i tutaj jest jeszcze garderoba z boku. Taka garderobka. No i wracamy z powrotem z części sypialnej do części użytkowej, że tak powiem. O. Tutaj też jest jeszcze drugie wyjście na taras. Tam właśnie widać wejście. Rurę do rekuperatora, dojście, przewody do nawadniania. I tak, cały domek. Tak to wygląda. Salonik z tego jest chyba najładniejszy. Znaczy najładniejsze jest poddasze. No.